Po raz pierwszy akcja Jezioro Tajemnic bierze udział w Nocy Muzeów. Stoisko promocyjne akcji cieszy się dużym zainteresowaniem. Prawdziwym hitem stoiska okazała się ulotka promująca akcję. Mieszkańców Koszalina i okolic w najbliższym czasie wolnym zachęcamy do odwiedzenia powiatu drawskiego. Szczególnie dziękujemy dyrektorowi muzeum oraz pracowników za zaproszenie nas na Noc Muzeów w Koszalinie. Dziękujemy serdecznie.